Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie, ja i Korbeusz. Temat: gigantyczna skarpeta życzeń. Do tego tematu, do tego zadania będzie nam potrzebna taka spora kartka papieru. Ja będę pracować na formacie B2. Kartka ma większą gramaturę. Gramatura to jest grubość papieru, 220 gram. Oprócz kartki to jeszcze sznureczek, zszywacz, taśma papierowa, ołówek, pisaczki, kredki, czy coś jeszcze pewnie wyjdzie w trakcie kręcenia filmu. Czyli tak, jak wspomniałam, ja pracuję na formacie B2, to jest takie 100 na 70, połówka Bristolu. Korbeusz? Oj, to dzisiaj chyba to nie jest ten dzień. Korbeusz ze mną nie będzie robić gigantycznej skarpety, ma focha, foszy się. Wracając do tematu, wracając do zadania, czyli tak, taka dosyć spora kartka. Jeżeli nie macie tak dużej kartki, zróbcie po prostu z mniejszej, na przykład więcej tych skarpetek, tak, żeby tam się sporo tych życzeń zmieściło. Do środka. 50 na 70 to jest format mojej kartki, z której zrobię skarpetę. Mam karteczkę, zginam ją na pół. Tutaj mam zgięcie, ołóweczek, można sobie wcześniej wyrysować kształt skarpetki. Ważne jest, żeby tutaj góra skarpetki była w tym miejscu, do krawędzi. A, Korbeusz chce się bawić. To ma być duża skarpetka. Jak już macie kształt skarpetki, to można wyciąć. Oczywiście nożyczki jak używamy, to uważamy na wszystkich dookoła. Ścinki na bok. Mam coś takiego. Zobaczcie, to jest bardzo fajne połączenie. Ale ja bym chciała, żeby te wszystkie tutaj, te miejsca były ze sobą połączone, dlatego użyję zszywacza, który nie współpracuje w ogóle.
Tak, Korbeusz poczuła magię świąt. Mam już choinkę ubraną. Zobaczcie, piękną. Nie współpracuje zszywacz ze mną. Połączyłam. Zależy mi, żeby móc wkładać te życzenia do tej gigantycznej skarpety życzeń. Więc tutaj zostawiam otwartą przestrzeń, tak? Otwarte miejsce. Nie chciałabym, żeby były widoczne zszywki, więc zakryję sobie taśmą papierową. Mam taką fajną niebieską taśmę papierową, malarską. I też już mam fajną krawędź. I też mi wzmocni dodatkowo ta taśma miejsce łączenia. Tu mam te miejsce troszeczkę takie zaokrąglone, więc... O! Ktoś idzie. Korbusz. Hej! Spokój! Korbeł! Hej! Korbka, chodź! Skarpetę robimy! Korba! Skarpetę robimy. Życzeń. Nie wiem, czy to prosto mi wychodzi. <laughs> Staram się. Oj. Staram się, staram się. Wygląda super.
Dodatkowo to miejsce wzmocniłam taśmą malarską, taką papierową. I teraz się zastanawiam, jak ta moja skarpetka ma wyglądać. Co na tej skarpetce będzie, to oczywiście zależy od Was. Każdy z Was zrobi inną skarpetkę. Moja skarpetka będzie. Troszeczkę się zainspiruję tą taśmą i to, że jest taka nierówna. Więc będzie taka trochę krystaliczna, połamana. Oczywiście można jeszcze długo, długo pracować nad tą skarpetką. Moja skarpetka prawie już jest gotowa. Ważne jest, żeby móc wkładać życzenia do środka tej skarpetki. Też oczywiście wspomniałam, że sznurek jest potrzebny, żeby zrobić taką możliwość powieszenia skarpetki, taką zawieszkę. Więc już mam taką zawieszkę. Jakie życzenie włożę? Chciałabym, żeby na święta był śnieg. Wcześniej przygotowałam taki płatek śniegu. Mnóstwo śniegu, żeby było biało. Więc wkładam śnieg, moje pierwsze życzenie do mojej gigantycznej skarpetki. Żeby był uśmiech. Wrzucam moje drugie życzenie. Ile tych życzeń, ile tych skarpetek i jak te skarpetki będą wyglądać, oczywiście zależy od Was. Każda skarpeta będzie inna i to jest wspaniałe. Wspaniałe. Dziękuję, czekam na Wasze propozycje, na Wasze gigantyczne skarpety życzeń. Dziękuję, do widzenia!